Google właśnie oficjalnie przegrało wyścig o internet. OpenAI kilka godzin temu wprowadziło nową funkcjonalność w ChatGPT. Od teraz możesz nie tylko generować treści i obrazy, ale także przeszukiwać internet bezpośrednio z jednej aplikacji. Dlaczego to jest takie ważne? W przeciwieństwie do Google'a, jeśli zadasz pytanie w ChatGPT, to nie dość, że znajdzie informacje, które są w internecie, poda źródła, ale też odpowie na Twoje pytanie. To nie jest tak jak z Googlem, że Google podsyła Ci artykuł, pokazuje Ci stronę, a Ty musisz wejść, przeczytać i zweryfikować, czy to odpowiada na Twoje pytanie, tylko ChatGPT odpowiada bezpośrednio na Twoje pytanie. To jest prawdziwa rewolucja w korzystaniu z internetu. Czy to koniec ery tradycyjnych wyszukiwarek? Jestem teraz ciekaw odpowiedzi Google'a, bo jeśli nie będzie to nic mocnego w przeciągu kilku dni albo tygodni, to Google oficjalnie został skancelowany. Jeśli chcesz być poinformowany, jak tylko coś zadzieje się w tym temacie, to koniecznie zaobserwuj mój profil, dlatego że ja na pewno